Czy Wiko jest tu na stypendium? Nie wiem. Jak to? Nie przyjaźnimy się. Ale to koleżanka mi. Nie interesuje się życiem innych. Nie wiesz? Nie. Dzisiaj sprzątaczka zachorowała. I teraz ty tu posprzątać. To nie należy do moich obowiązków. To mu się postarzysz. Rodzinie. Dobrze. Mogę posprzątać. Oczywiście. Brawo, brawo, brawo. zdolności do sprzątania. Będziesz świetną służącą. Przynajmniej jestem w czymś dobra. Nie to, co inni, którzy mszczą się na słabszych, żeby udowodnić swoją wyższość. Idę się uczyć. Jeszcze nie skończyłem. Umyj to jeszcze raz. Mm, jest, Esteban nie może ci tego robić. A kto mnie obroni? My. Sprawdzimy, że go wyrzucą. Niech tak zostanie. Co ci jest? Zachowujesz się jak Lupita. Boisz się? Może. Nie poznajesz się. Ty taka nie jesteś. Nie pozwól, żeby jakiś facet nie ci życie. Obudź się. Nie rozumiesz Nie mam nikogo, kto by mnie obronił Ty masz mamę Dzwonisz do niej i po sprawie Ok, w w takim razie obroń się sama. Ale my tego tak nie zostawimy. Pogrążemy go. Obiecuję. Wygłup z językiem był super. Mam nadzieję, że słono za to nie zapłacę. Twoi rodzice nie zostawią cię w spokoju. To jakaś korzyść. Pan Gandia i twój ojciec czekają na ciebie u dyrektora. Śpią na słońcu. Dlatego niczego się nie uczą. Co teraz? Stawisz im czoło. Pokój się z nimi. Zobaczę. Chodź tu. Koszula. Gotowe. I nie odpuszczaj. Płównie. Mogę Ci zadać pytanie? Lubisz Teo, prawda? Czemu nie ma profesora Gandhi? Poprosiłem, żeby nas zostawił. Co to ma znaczyć? Mój egzamin z chemii. To nie egzamin, tylko prowokacja. Natychmiast przeprosisz panią profesor. Nie. Pytałam ci o to dawno temu. Nic mnie nie łączy z Teo. Jak długo będziesz nalegać? Póki mi czegoś nie powiesz. Mam tu kanapkę, o którą prosiłaś. Dałam wszystko. Szynkę, ser, sałatę, awokado, fasolę, chili, jalapeno... Dzięki. Załóżki. Nie będę nikogo przepraszał. Stąpasz po cienkim lodzie. Za zły stopień? Żadne z moich dzieci tak się nie zachowywało, ale ja tak. Lepiej przeproś. Za to, że dostałem zły stopień? Czy za to, że istnieje? Wybacz.